Przedsiębiorstwa bardzo często zastanawiają się nad wdrożeniem systemu ERP. Należy sobie zdawać sprawę, że wybór systemu bardzo często determinuje możliwość późniejszego rozwoju takiego przedsiębiorstwa. Należy tutaj zwrócić uwagę, wybierając taki system, również w branży e-commerce, na możliwości integracyjne, na możliwości automatyzacji, wprowadzenia mechanizmów automatyzacji w takim systemie, możliwości zarządzania procesami. Jest to na pewno coś, co ułatwi późniejszy rozwój przedsiębiorstwa, zmniejszy zaangażowanie pracowników tej firmy i na pewno wpłynie z korzyścią na poszerzenie rynku i zwiększenie ostatecznie zysków takiej firmy.